Drogie dzieci, moja mama dzisiaj poczyta wam książkę, więc grzecznie słuchajcie i do zobaczenia, aż mama nie skończy książki. Pa, pa!
Małpa w kąpieli.
Małpa w kąpieli.
Rada małpa, że się śmieli, kiedy mogła udać człeka, widząc panią raz w kąpieli, wlazła pod stół, cicho czeka. Pani wyszła, drzwi zamknęła, małpa figlarz nóż do dzieła. Wziąwszy pański czepek ranny, prześcieradło i zwierciadło, szóst do wanny.
Coś do, wan- do wanny, wiecie? O, małpa! <laughs> W kąpielu.
Dalej kurki kręcić żwawo, w lewo, w prawo, z dołu, z góry, aż się ukrop puścił z rury. Ciepło, miło, niebo, raj. Małpa myśli, w to mi graj.
To mi graj, wiecie? Wiecie?
Hejże, kozły, nurki, zwroty, figle, psoty, aż się wody pod nią mącą. Ale ciepła coś za wiele, trochę nadto, ba, gorąco.
Y,
Fraszka, małpa, nie cielę. Sobie poradzi, skąd ukrop ciecze, tam palec wsadzi.
dzieci, wie, no wiecie,
Aj gwałtu piecze, nie ma co czekać, trzeba uciekać. Małpa w nogi, ukrop za nią, tuż, tuż w tropy, aż pod progi. Tu nie żarty, parzy stopy. Dalej w okno brzęk, uciekła, że tylko palce popiekła. Nader szczęśliwa, tak to zwykle małpom bywa.
bywa. Mamo, mamo.